Miejski Zakład Komunikacji w Bolesławcu wprowadza od 1 lutego 2017 roku promocję dla korzystających z przejazdów autobusami MZK.
Miejski Zakład Komunikacji razem z firmą GoPay przygotował promocję, w której każdy pasażer komunikacji miejskiej dokonujący zakup biletu jednorazowego lub okresowego przez internet, korzystając z systemu GoPay przy użyciu portfela elektronicznego MasterPass, zyska 30% zwrotu wartości biletu.
W przypadku kontroli należy pokazać kontrolerowi wydruk lub bilet w formie cyfrowej, np. na smartfonie. Kontroler zeskanuje kod QR, w którym zakodowane są niezbędne informacje.
Promocja obowiązuje od 1 lutego do 30 kwietnia 2017 roku. Serdecznie zapraszamy wszystkich pasażerów do skorzystania z promocji.
Więcej szczegółów znajduje się w regulaminie promocji dostępnym na stronie gopay24.pl. Od 1 lutego zakup biletu dostępny również będzie przez stronę mzk.boleslawiec.pl.